Co robić, kiedy masz spadek wiary w siebie? Oswajanie kryzysu. To jest temat, którym dzisiaj będziemy się zajmować. I chcę zacząć od czegoś, co mm, może Cię od razu uwolnić. Nie ma na świecie ani jednej osoby, która osiągnęła sukces, a nigdy nie miała momentów, w których wątpiła w siebie. Ani jednej. To, że czujesz czasem, że nie dasz rady, że to nie ma sensu, że wszyscy inni są lepsi od ciebie, nie oznacza, że się nie nadajesz. To oznacza tylko, że jesteś w procesie i że jesteś człowiekiem. Spadki wiary w siebie są częścią tej drogi, ale wiesz, dlaczego tak bolą? Bo nikt nas nie uczy, że są normalne. Szkoła uczy nas, że masz działać równo, przewidywalnie, bez błędów. Społeczeństwo pokazuje nam efekt końcowy, uśmiechnięte zdjęcia, sukcesy, piękne liczby. Social media dokładają do tego filtry i perfekcyjne kadry. I kiedy Ty wstajesz rano i czujesz, że masz zero motywacji, kiedy widzisz, że Twój post dostał trzy lajki, kiedy masz ochotę wszystko wyrzucić do kosza, to myślisz, coś jest ze mną nie tak. A prawda jest taka, że wszystko jest z Tobą, moja droga, w porządku. Kiedy czujesz spadek wiary, to nie jest wyrok, to jest zaproszenie. Zaproszenie do tego, żeby się zatrzymać i zobaczyć, co się w Tobie dzieje. Żeby spojrzeć na to nie jak na katastrofę, ale jak na sygnał. I tu chcę, żebyś usłyszała coś bardzo ważnego. Twoja interpretacja jest wszystkim. Wszystkim. To, co myślisz o danym zdarzeniu, staje się Twoją rzeczywistością. Jeśli wrzucisz post i nikt nie skomentuje, możesz pomyśleć, to znaczy, że jestem beznadziejna, że nikt mnie nie słucha. Ale możesz też pomyśleć, może ludzie to przeczytali i potrzebują czasu. Może to, co napisałam, dotarło do kogoś, kto się nie odezwał. Może właśnie, może właśnie teraz ktoś siedzi i myśli nad moimi słowami. Oba scenariusze są możliwe. Różnica jest taka, że jeden cię zatrzymuje, a drugi pozwala ci iść dalej. Dlatego kluczowe w spadkach wiary jest to, jaką opowieść sobie powiesz. Twój mózg zawsze będzie wybierał najczarniejszą wersję, bo jest zaprogramowany na przetrwanie. On woli, żebyś nie ryzykowała, żebyś się schowała, żebyś wróciła do bezpiecznego. Ale ty możesz nauczyć się patrzeć inaczej. Możesz złapać tę myśl i powiedzieć: ok, dziękuję, że chcesz mnie chronić, ale ja, ja idę dalej. Spadek wiary w siebie przychodzi w różnych formach. Czasami to cisza, wrzucasz coś i nic się nie dzieje. Czasami to porównanie.
Wchodzisz na Instagram, widzisz kogoś, kto ma więcej obserwujących, piękniejsze grafiki, nie wiem, droższą ofertę i od razu czujesz się gorsza. Czasami to perfekcjonizm. Siedzisz nad postem godzinę, dwie, trzy i myślisz, jeszcze nie jest idealny, jeszcze nie mogę tego pokazać. Czasami to zwykłe zmęczenie. Masz dość, bo czujesz, że ciągle dajesz, ale nie widzisz efektów. I wszystkie te formy mają jedną wspólną rzecz. Odcinają cię od twojej energii. Sprawiają, że zaczynasz kwestionować to, co robisz. A jeśli w to wierzysz, to się zatrzymasz. Ale zobacz, samo to, że oglądasz, że jesteś tu i słuchasz tej lekcji, pokazuje, że nie chcesz się zatrzymać. Że chcesz znaleźć sposób, jak przez to przejść. I to już jest dowód, że masz w sobie więcej siły, niż ci się tak naprawdę wydaje. Chcę, żebyśmy zatrzymały się na chwilę przy porównywaniu, bo to jest największy złodziej wiary w siebie. Kiedy patrzysz na innych, widzisz efekt. Widzisz liczby, widzisz sprzedaż, widzisz uśmiech. Ale nie widzisz tego, co było wcześniej. Nie widzisz ich nocy spędzonych na pracy, ich momentów zwątpienia, ich chwil, kiedy płakali, bo nikt nie kupił. Nie widzisz tego, że oni też byli dokładnie w tym miejscu, w którym jesteś ty. I teraz pytanie, co ci daje porównywanie? Ono zawsze prowadzi do dwóch rzeczy. Albo czujesz się gorsza i wątpisz w siebie, albo czujesz się lepsza i zaczynasz patrzeć z góry. Ani jedno, ani drugie nie wspiera twojej drogi. Dlatego jedyne sensowne porównanie to porównywanie siebie dziś do siebie sprzed miesiąca, sprzed roku. Czy jestem dziś o krok dalej? Czy zrobiłam coś, czego kiedyś bym się bała? Czy mimo wszystko jestem bardziej konsekwentna? Bo jeśli skupisz się na tym, jak rosłaś, a nie na tym, gdzie są inni, to zobaczysz, że cały czas się rozwijasz i to da Ci paliwo, kiedy wiara spada. Teraz chcę, żebyś zastanowiła się nad tym, co robisz, kiedy czujesz, że nie masz już siły. Większość ludzi wtedy się zamyka, znika z social mediów, przestaje publikować, przestaje mówić o swojej ofercie i to jest najgorsze, co możesz zrobić. Bo kiedy ty znikasz, twoja społeczność też o tobie zapomina. Kiedy ty milczysz, inni też milczą. Najlepsze, co możesz zrobić w spadku wiary, to zostać, pokazać się, powiedzieć szczerze: hej, mam dziś gorszy dzień, ale nadal tu jestem.
Bo wiesz co? Ludzie ufają nie idealnym markom, tylko prawdziwym. To, że pokażesz swoją autentyczność, że pokażesz, że jesteś człowiekiem, sprawia, że inni chcą być bliżej ciebie. Jesteś ludzka, po prostu. No, no, po prostu. I tu dotykamy kolejnej rzeczy, perfekcjonizmu. Perfekcjonizm to jest zabójca wiary w siebie, bo jeśli czekasz, aż będziesz gotowa, aż wszystko będzie idealne, aż Twoja grafika będzie perfekcyjna, aż Twój kurs będzie wyglądał lepiej, jak, nie wiem, jak z najlepszej platformy, to nigdy nie zaczniesz. A im dłużej czekasz, tym bardziej rośnie w Tobie przekonanie, że nie dasz rady, prawda? Znam to. Dlatego zamiast perfekcji wybierz obecność, zamiast czekania wybierz działanie. Zamiast poprawiania w nieskończoność pokaż coś, co masz już teraz. Bo ludzie nie kupują od perfekcyjnych, ludzie kupują od obecnych. I wiesz, co jeszcze zabiera wiarę w siebie? To jak ze sobą rozmawiasz. O, to ważne. Słowa, które mówisz do siebie w głowie, mają moc. Jeśli codziennie powtarzasz, to nie ma sensu, jestem beznadziejna, inni są lepsi, to w końcu zaczynasz w to wierzyć. Ale jeśli powiesz, ok, dziś mam gorszy dzień, ale to nie definiuje mnie jako osoby, to od razu czujesz ulgę, prawda? Jeśli powiesz, jestem w procesie, uczę się, każdy ma spadki, to odzyskujesz tą siłę. Dlatego kiedy poczujesz, że wiara Ci spada, zatrzymaj się i zapytaj, jak mogę ze sobą rozmawiać inaczej? Jak mogę być dla siebie przyjaciółką, a nie największym krytykiem? I teraz tak naprawdę najważniejsze, co chcę, żebyś zrozumiała. Spadki wiary w siebie nie są końcem. One są częścią gry, są jak fale. Przychodzą i odchodzą. Twoim zadaniem nie jest ich zatrzymać. Twoim zadaniem jest nauczyć się surfować. Mhm. Kiedy przychodzi fala zwątpienia, możesz się w niej utopić. Możesz uwierzyć, że to koniec, ale możesz też stanąć na desce i powiedzieć: okej, to fala, zaraz minie, a ja się na niej uczę. I wiesz co? Im więcej razy przez to przejdziesz, tym lepiej umiesz trzymać równowagę. Hmm? Wiesz już, że spadki wiary są normalne. Że nie oznaczają, że się nie nadajesz, tylko że jesteś w procesie. Ale teraz chcę Ci pokazać, co z tym zrobić tak naprawdę w praktyce. Bo świadomość to jedno, a narzędzia, które pozwolą Ci się podnieść i iść dalej, to drugie. I od razu chcę Ci powiedzieć, nie ma złotej tabletki. Nie ma jednego zdania, które sprawi, że już nigdy nie będziesz miała zwątpienia, ale są sposoby, dzięki którym w takich chwilach nie zatrzymasz się. Bo to jest klucz. Nie chodzi o to, żeby nigdy nie spadła Ci wiara. Chodzi o to, żebyś mimo spadków dalej działała.
Pierwsza rzecz, która pomaga w kryzysie, to wrócić do mikrodowodów. Co to znaczy? To znaczy, że kiedy Twój mózg krzyczy, to nie działa, jesteś beznadziejna, nikt cię nie słucha, Ty dajesz mu dowody na to, że to nieprawda. Zamiast czekać na wielką sprzedaż, szukasz małych sygnałów. Może ktoś polubił Twoje stories, może ktoś wysłał Ci wiadomość z podziękowaniem, może sama zauważyłaś, że nagrywasz po prostu swobodniej. To są dowody, które Twój mózg musi zobaczyć, żeby odpuścił. Kiedy zbierasz takie mikrodowody, budujesz w sobie siłę, bo pewność siebie nie rośnie z niczego. Pewność siebie rośnie z doświadczeń, z tego, że widzisz, że dałaś radę. Dlatego w spadku wiary pytaj siebie, jaki najmniejszy dowód mogę dziś dać sobie, że to ma sens. Może to być jedno stories, jeden post, jedna rozmowa. Hmm? Druga rzecz, która pomaga, to zmiana narracji w głowie. Wiesz już, że Twoje myśli nie są faktami, ale w chwili kryzysu łatwo uwierzyć, że są, prawda? Dlatego złap tę myśl i przeformułuj ją. Zamiast to nie działa, powiedz uczę się. Każdy początek tak wygląda. Zamiast nikt mnie nie słucha, powiedz ludzie się oswajają, daję im czas. Zamiast nie nadaję się, powiedz jestem w procesie, rosnę. To nie jest sztuczny optymizm, to jest wybór narracji, która Cię wspiera, moja droga. Trzecia rzecz to plan na dołek. Większość osób nie ma planu i dlatego kryzys ich zjada wręcz. Ale Ty możesz się przygotować. Możesz już teraz zdecydować, co zrobię, kiedy spadnie mi wiara. Może to będzie wyjście na spacer zamiast scrollowania Instagrama. Może to będzie telefon do przyjaciółki, która Ci przypomni, kim jesteś. Może to będzie napisanie na kartce swojego dlaczego. Kiedy masz plan, kryzys nie ma nad Tobą takiej władzy. Czwarta rzecz. Obecność. Pamiętaj, ludzie nie kupują perfekcji. Ludzie kupują obecność. To, że jesteś, to, że się pokazujesz, to, że mimo wszystkiego jesteś w ich codzienności. Dlatego w spadku wiary nie musisz być idealna. Nie musisz mieć super energii, ale pokaż się, powiedz, hej, dziś mam gorszy dzień, ale nadal tu jestem. To buduje prawdziwe zaufanie. Hmm? Piąta rzecz. Mikrowygrane. Jeśli chcesz wrócić do wiary w siebie, skup się na tym, co możesz zrobić dziś, a nie na tym, co jest za rok. Jeśli myślisz tylko o wielkich celach, spadek wiary będzie cię paraliżował. Ale jeśli skupisz się na mikrowygranej, jednym stories, jednym poście, jednej rozmowie, to poczujesz, że masz kontrolę. A poczucie kontroli daje ci siłę.
Teraz chcę, żebyś zobaczyła siebie jako liderkę, bo Twoje spadki wiary nie są tylko o Tobie, one są też o tym, jak będziesz prowadzić innych. Bo Twoje klientki też będą miały kryzysy, też będą mówiły, nie dam rady, to nie działa. I jeśli Ty umiesz przez to przejść, to wtedy możesz im pokazać, że to normalne, że to nie koniec, że kryzys to część drogi. Dlatego spadki wiary są Twoim treningiem. One uczą Cię, jak być liderką, jak nie uciekać w trudnych chwilach, jak być stabilną, nawet kiedy jest ciężko. I to właśnie sprawia, że klienci high ticket chcą z Tobą pracować, bo oni inwestują nie tylko w Twoją wiedzę, ale też w Twoją stabilność i w Twoje emocje. Na koniec chcę Ci zostawić obraz. Wyobraź sobie, że spadek wiary to nie mur, a fala. Mur zatrzymuje Cię i musisz się zatrzymać, ale fala? Fala przychodzi i odchodzi. Czasem jest większa, czasem mniejsza, ale zawsze mija. Twoim zadaniem jest nie dać się zatopić. Twoim zadaniem jest nauczyć się na niej surfować. I za każdym razem, kiedy to zrobisz, Twoja wiara rośnie, bo udowadniasz sobie, że potrafisz. I wtedy, kiedy przychodzi kolejny kryzys, Ty już wiesz, że dasz radę, bo już to zrobiłaś. I właśnie dlatego nie chcę, żeby ta lekcja skończyła się tylko na słuchaniu. Chcę, żebyś teraz zrobiła dla siebie kilka kroków, które pomogą Ci naprawdę przepracować ten temat. Mam dla Ciebie kilka pytań refleksyjnych. Jak najczęściej wygląda Twój spadek wiary w siebie? Czy to cisza, brak reakcji, porównywanie się z kimś innym, a może perfekcjonizm? Hmm, jakie słowa mówisz wtedy do siebie? Czy wspierają Cię, czy podcinają skrzydła? Kiedy ostatni raz miałaś moment, w którym chciałaś się poddać? Co wtedy zrobiłaś? Do kogo najczęściej się porównujesz? I czy patrzysz na ich drogę, czy tylko na efekt? Jak brzmi Twoje najgłębsze dlaczego? Co sprawia, że mimo zwątpienia wciąż tu jesteś? I na sam koniec, słuchajcie, ćwiczenie. Ćwiczenie numer jeden. Dziennik mikrodowodów. Chcę, żebyś przez najbliższy tydzień prowadziła swój własny dziennik mikrodowodów. To ma być miejsce, w którym każdego dnia zapiszesz minimum jedną rzecz, która pokazuje, że to, co robisz, ma sens. To nie muszą być wielkie sukcesy, wręcz, wręcz przeciwnie. Chodzi o najmniejsze sygnały. Przykłady. Ktoś obejrzał Twoje stories do końca, ktoś wysłał Ci wiadomość dzięki za to, co, co robisz, ktoś polubił Twój post, mimo że sama czułaś, że nie był idealny, a nawet to, że nagrałaś stories mimo tego, że Ci się nie chciało. Każdy taki mikrodowód buduje Twoją pewność siebie, bo pokazuje Ci, że coś się dzieje. Więc weź notes albo otwórz nowy dokument i codziennie wieczorem zapisz minimum jeden mikrodowód. Po tygodniu przeczytaj całość. Zobaczysz, że to, co dziś wydaje Ci się niczym, naprawdę składa się na Twoją siłę.
Ćwiczenie numer dwa. Zmiana narracji. W chwilach kryzysu największym wrogiem nie są ludzie, tylko Twoje własne słowa w głowie. Dlatego chcę, żebyś je złapała i przeformułowała. Weź kartkę i podziel ją na dwie kolumny. W lewej napisz trzy zdania, które najczęściej powtarzasz sobie przy takim właśnie spadku wiary. Mogą brzmieć na przykład to nie ma sensu, nikt mnie nie słucha, nie nadaje się. A teraz w tej prawej kolumnie napisz ich nowe wersje. Uczę się i każdy proces wymaga czasu. Ludzie potrzebują się oswoić, daję im przestrzeń. Jestem w drodze, a nie na mecie, to normalne. To ćwiczenie daje Ci gotową listę zdań, do których możesz wracać w każdej chwili. Zamiast wchodzić w spiralę takiej krytyki, masz pod ręką nową narrację, która Cię podnosi. Ćwiczenie numer trzy. Plan na dołek. Większość osób czeka na kryzys, zamiast się na niego przygotować. Tak. Ty zrób to inaczej. Zapisz trzy rzeczy, które zrobisz, kiedy znów poczujesz, że wiara spada. To mogą być bardzo proste, konkretne działania. Na przykład wyjdę na spacer, żeby przewietrzyć głowę. Zadzwonię do przyjaciółki albo mentorki i powiem, co czuję. Napiszę na kartce swoje dlaczego i przeczytam je na głos. Nagram krótkie stories tylko dla siebie, żeby poczuć, że potrafię działać pomimo zwątpienia. Taki plan sprawia, że kryzys Cię nie zaskoczy. Wiesz, co robić, więc zamiast paraliżu masz gotowy ruch. Ćwiczenie czwarte. Lustro porównań. Porównywanie się do innych to najczęstszy złodziej energii. Dlatego zamiast patrzeć na kogoś dalej, patrz na siebie sprzed kilku miesięcy. Napisz na kartce trzy rzeczy, które zrobiłam w ostatnich trzech miesiącach, a kiedyś bym się bała. Może to było pierwsze stories do kamery, może pierwszy live, może pierwsza rozmowa z potencjalną klientką. Każda taka rzecz jest dowodem, że się rozwijasz. Kiedy je zapiszesz, zobaczysz czarno na białym, że jesteś dziś w zupełnie innym miejscu niż kiedyś. Ćwiczenie piąte. Twoje dlaczego na kartce. To ćwiczenie jest jak kotwica, bo w momencie kryzysu musisz mieć coś, co cię trzyma. Weź kartkę i napisz jedno zdanie, które przypomina ci, po co w ogóle tu jesteś. Może to być buduję swoją markę, bo chcę być wolna. Albo pokazuję się, bo wiem, że moje słowa mogą zmienić życie innej kobiety. To zdanie nie musi być długie, ale ma być twoje. Prawdziwe.
A później połóż je w miejscu, które widzisz codziennie, na biurku, przy lustrze, ustaw jako tapetę w telefonie. To będzie Twój przypominacz, że to, co robisz, naprawdę ma sens. I teraz, kiedy już to wszystko zapiszesz, chcę, żebyś pamiętała jedną rzecz. Spadek wiary w siebie to nie koniec. To etap, to fala, która przychodzi i odchodzi. Twoim zadaniem nie jest ją zatrzymać, tylko nauczyć się po niej płynąć. A im częściej będziesz przez to przechodzić, tym silniejsza będziesz i tym bardziej będziesz mogła prowadzić innych.